Motorek, cóż to za motorek? WPI, U, BMW GS. Ale wieża. Nowa wieża, bo widać nawet z monitoringiem. Zobaczmy, co tu w ogóle widać. Jakiś tu plac widokowy był. I dobudowali wieżę. Włocławek i rzekę widać. Ale fajnie. Ładnie, ładnie. Monitoring, nawet ta kamera się rusza, widzę. Podglądają, patrzą, co tu się dzieje. Czy wszyscy są grzeczni? Ładne słońce dzisiaj.